Przede wszystkim gratulacje Koszalinu na wygranym meczu. Myślę, myślę, da smo zagrali dve różne polowe. Dve e, kwarte smo grali niesamowito na dużoj skuteczności, dobrze bronili. Potem u trzeciej ewidentno to, co będzie nie pierwszy raz u tej sezoni, da, da kiedy jest dobro ułożony mecz, trzeba to iskontrolować do, do końca. Przede wszystkim teraz u ovoj opcji to je niemożliwo u mom zespolu, ali pracujemo nadal. Mislim, chciał bi pogratulować swoim zawodnicima na, na, na bardzo dużoj walci. Mislim da smo dzisiaj zagrali e, ponad swoich e, możliwości, dużo. Imali obżywną chęć do wygranog mecza, nismo se przestraszyli e, przeciwnika. Mislim da Koszalin u ovom roku ima bardzo dobry skład. E, trzeba poczekać troszeczkę na ten skład, moim zdaniem, da, da, żeby zacząć grać. Nie lekceważyć nas u porównaniu, da smo mali dwie dobre kwarte, powtarzam jeszcze raz, da smo imali bardzo dobrze zdanie, bez błędów, e, na dużej skuteczności. To je najlepsze dwie kwarte, które smo mi zagrali w ogóle na ovom meczu i bardzo zespolowo. Także to je to.
Myślę, że zadam takie pytanie, które chcielibyśmy wszyscy znać odpowiedź. Czy pan wrzucił granat do szatni w czasie drugiej, długiej przerwy?
Znaczy granat wrzucił prezes Szumski. <laughs>
Już odbezpieczony granat.
Od, od, odbezpieczony, także tyle komentarza. Opinia moja na temat meczu.
Tak jest, oczywiście.
Znaczy ja powiem tak, no, nie sposób być niezadowolonym po zwycięstwie w takim spotkaniu yy, dramatycznym i myślę, że mogącym się podobać kibicom o zwrotach w akcji i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak mówiliśmy to w szatni. No będziemy drużyną wtedy, kiedy będziemy sto, od początku do końca sto procent wykonywać swoje obowiązki. My jesteśmy nową drużyną, tu jest tylko praktycznie George Reese i Igor Milici z poprzedniego składu, no jeszcze Mateusz Bartosz i, i Mateusz Biega, nie wiem, Mateusz Bieg chyba nie w pełni był w, w całym sezonie, ale to nie jest istotne. Dlatego my tworzymy jakąś tam nową jakość. No, nie ulega wątpliwości, że, że, że tak, wchodzimy na salę i wszyscy mówią, kurde, no to dzisiaj spacerek, tak, no to dzisiaj trzydzieści, no to dzisiaj spokojnie, tak, i tak dalej, i tak dalej. No, ja spokojny nie jestem przed meczem, dlatego że spokojny to ja będę, jeżeli, jeżeli my takich meczów rozegramy w pierwszym sezonie, w drugim sezonie będziemy mieli ich sześćdziesiąt, wyciągniemy wnioski i stworzymy drużynę z charakterem, która będzie wiedziała, że nie można nikogo lekceważyć, tak? Nikogo nie należy się bać, ale nikogo nie można zlekceważyć, bo w sporcie tak jest, jak się lekceważy, to płaci się za to wysoką cenę i to wszystko na ten temat. I teraz, i teraz tak, no yy, yy, cóż, no, cieszy mnie yy, zwyżka formy zdecydowana George'a Reese'a, yy, bo pociągnął ten zespół punktowo. No, yy, Kamil, Kamil, który do nas przyszedł, to też jest taka moja refleksja. No nie może być tak, no ale to jest jakaś tam błąd nasz selekcyjny, że czarnoskóry zawodnik siedzi na ławce, a ten, który miał dojść po kontuzji i, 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 i pomagać i kraść minuty innym, staje się podstawowym zawodnikiem i ciągnie zespół do zwycięstwa, tak? No, to, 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 to jest też taki dylemat i coś z tym dylematem na pewno trzeba zrobić. Także nie upajam się tym zwycięstwem. Ja się cieszę z tego zwycięstwa, dlatego że ono było nam bardzo potrzebne, bo być może daje również takie poczucie własnej wartości zespołowi, że, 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 że jednak coś możemy osiągnąć nawet bez tego <clears throat> strika i tak dalej, i tak dalej, tak? Ale, ale no to takie może być bolesne doświadczenie.